Kwisę rzadko wspomina się dzisiaj jako historyczną rzekę graniczną, którą była niegdyś przez wieki. Oddzielała bowiem Górne Łużyce od Śląska, a regiony te na przemian podlegały nie tylko zróżnicowanym wpływom politycznym i społecznym, ale także funkcjonowały czasem w odrębnych organizmach państwowych. Oddalony w prostej linii około 5 km od kwiskiego nurtu Mściszów, przynależał do Śląska. Przez wieś przepływa strumień zwany Stróżką, toczący wątłe na co dzień ilości wody do rzeki Iwisy, która dalej mija Nowogrodziec i tam łączy się z Kwisą. To właśnie w dokumencie lokacyjnym z 1233 roku dawnego Naumburga am Quais, czyli Nowogrodźca, jest wzmianka o Sifridorfie, dzisiejszym Mściszowie. Nieco późniejsze, średniowieczne pergaminy przekazały też zlatynizowaną nazwę owej sadyby. Z lat 1305 i 1376 pochodzi jej określenie jako Sifrida Villa.
Miejscem szczególnym dla mieszkańców dawnego i współczesnego Mściszowa jest niewątpliwie kościół parafialny pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego. Jednak nie od chwili wybudowania jego dzieje związane były z katolicyzmem. Został on bowiem wzniesiony w latach 1806-1811 jako świątynia ewangelicka, a nieco wcześniej, bo w 1742 roku powstał tu zbór protestancki. Warto zwrócić uwagę na kształt tego okazałego gmachu, zwanego też niegdyś Domem Ucieczki, którego fundamenty założono na obrysie prostokąta, a całą budowlę nakryto imponującym, łamanym dachem.
Surowa, ale monumentalna bryła kościoła z wysokimi oknami i z taką ascetyczną niemal formą przywołuje na myśl właśnie wszystkie świątynie ewangelickie, które mniej więcej podobnie wyglądały. Jej wnętrze z balkonami również nawiązuje do tradycji protestanckich, które w ten sposób właśnie swoje świątynie wyposażały. Niemniej świątynia ta jest w tej chwili świątynią naszą rzymskokatolicką. Warto jednak o jednej rzeczy powiedzieć, że zgodnie współżyły sobą tutaj te dwa wyznania, rzymskokatolickie i ewangelickie, chociaż pobliski Nowogrodziec był przede wszystkim miastem katolickim. Te dwie świątynie świadczyły o dużej religijności mieszkańców Mściszowa, a wielkość bryły dzisiejszego kościoła pod wezwaniem Zesłania Ducha Świętego świadczy o tym, że były tutaj dość licznie nawiedzane jego mury w czasie nabożeństw.
W pobliżu funkcjonowała również niegdyś szkoła ewangelicka. Później była to szkoła miejscowa, ucząca dzieci, młodzież. Dzisiaj niestety ze względu na zmniejszoną liczbę miejscowych uczniów tej szkoły już nie ma, ale obiekty pozostały i ciągle mogą zachwycać właśnie tą prostotą, surowością, a jednak mimo wszystko dużym rozmachem i takim monumentalnym wydźwiękiem.
Dzwony są przywiezione z Jugosławii, z Nowego Martyńca, z kościoła. Nasi, no to nawet rodzina przyjeżdżała i zabrali te dzwony. To był Bednarz, Burdyna, no i Chyjek z Gościszowa, ale to jest rodzina, tu przywieźli te dzwony. I tu wiszą te dzwony.
W roku 1501 została tu wybudowana świątynia katolicka. Nie zachowały się szczegółowe opisy bądź ryciny jej pierwotnego kształtu. Wiadomo jednak, że dwa wieki później, w roku 1715, doszło do gruntownej przebudowy kościoła. Tragiczny dla jego losów, podobnie zresztą jak dla istnienia innych okolicznych obiektów sakralnych, okazał się rok 1945. Działania wojenne prowadzone pod Lubaniem nie oszczędziły i tej budowli. Dzisiaj na podstawie zachowanych fragmentów ruin można stwierdzić, że kościół był obiektem jednonawowym. Bez wyodrębnionego prezbiterium stanowił masywną kamienną bryłę i najprawdopodobniej posiadał sgrafitową dekorację elewacji. Podobna zresztą uświetniała też będący dzisiaj w ruinie pałac w Nawojowie Łużyckim, oddalonym tylko o kilka kilometrów od Mściszowa.
Jakiś w 58, 9 roku on stał. Był dach jeszcze. Bo ja tu jako dziecko się bawiłam w tym. No ale ludzie zaniedbali, to się zawaliło. Były piękne freski na suficie malowane, wszystko. Tak była tylko troszeczkę dziura, jak co bomba wpadła. No ale ludzie przyjechali z Jugosławii, to naprawdę nie patrzyli, żeby to odremontować, tylko tam był stary, tam też był stał, tam był zniszczony, bo tam konie stały w czasie wojny rosyjskiej, ale mniej było roboty, a ten to taki stał. No i tu jest plebania. No i tu są wejście, bo myśmy tam wchodzili, bo to było wszystko stało nakryte. A tu na górce była dzwonnica, o tak jak te kamienie, jak stoją te pomniki.
Tu jest dwa krzyże pokutne, to są hrabia zabił prawdopodobnie brata i to za to na tym miejscu są te krzyże pokutne, są zrobione. Te krzyże, jeden jest tu, bo był na schodach, a drugi jest tu, a ten to nie wiem, z czego to jest pokutny krzyż, skąd on jest tu.
Ale są trzy łącznie.
Ale jeszcze on, bo on jest skąd przywieziony, bo to są wszystkie kamienie przywożone na schody gdzieś skądś. Nie wiem, skąd one są to przywożone. I ten właśnie stąd był nas pod tego, tam.
Patrząc na krzyże pokutne, które w tej chwili leżą u wejścia do kościoła, dawnego kościoła, do ruin kościoła katolickiego w Mściszowie, warto przypomnieć, że tego typu obiekty służyły pewnego rodzaju upamiętnieniu nie tylko zbrodni, ale też rozliczenia oprawców średniowiecznych. Każdy, kto dopuścił się morderstwa, a był na tym złapany, kto chciał w jakimś sensie zadośćuczynić ofiarom i ich rodzinom, musiał nie tylko postawić taki krzyż pokutny, ale również dokonać wielu innych zabiegów, które miały rodzinie zrekompensować straty bliskich.
Dom, który stoi tu obok, to jest była szkoła katolicka, niemiecka. A w tej chwili to jako ja sołtys mieszkam. Przyjeżdżają Niemcy, co tu mieszkali nauczyciele z rodziną, odwiedzają tutaj.
Mściszów posiadał dawniej zamek, dostojną świecką budowlę, której początki sięgały XVI wieku. Niestety i ona padła ofiarą ostatnich miesięcy II wojny światowej. Nim doszło do jej zagłady, przebudowano ją w roku 1796, a także dokonano renowacji jeszcze w XIX wieku.
O tym, że militarne zawieruchy nie oszczędzały tej wsi, przypomina dawny pomnik poświęcony ofiarom wojny z lat 1870-1871 oraz I wojny światowej.
Ten pomnik nie ustrzegł jednak Mściszowa ani mieszkańców tej miejscowości przed następstwami II wojny światowej, kiedy tu się toczyły walki w okolicy. Pomnik również na tym ucierpiał, został w kilku miejscach trafiony pociskami, a po wojnie napisy, które przypominały nazwiska osób stąd pochodzących, a wyruszających na fronty, zostały skute, może nie do końca w taki sposób, że dzisiaj nie można ich rozszyfrować, jednak te wszystkie inskrypcje są bardzo mało czytelne. Oczywiście zniszczenie również należy przypisać upływowi czasu, a zwłaszcza wpływom pogody. Dzisiaj na jego szczycie stoi krzyż. Tego krzyża wcześniej nie było, chociaż monument, jak wspomniałem, zlokalizowany jest w pobliżu kościoła i na pewno inskrypcja, która mówi o odwołaniu się do Pisma Świętego, w jakimś sensie jednoznacznie pokazuje, że ci polegli, którzy tutaj byli wymienieni, czy ci, którzy walczyli na frontach I wojny światowej, byli przez dawnych mieszkańców tej miejscowości polecani boskiej opiece.
A tak Mściszów z lutego 1945 roku wspominał niemiecki dowódca 10. Pułku Pancernego 8. Dywizji Pancernej major von Lessow. Zamieścił je w swojej świetnej książce Lubań 45 – Ostatnie zwycięstwo III Rzeszy Arkadiusz Wilczyński. Na wprost odkryto jakiegoś T-34. Przed rozwidleniem dróg do lasu na Gościszów został on trafiony, ale doznał tylko uszkodzenia. Poparzona załoga wyskoczyła z wozu i uciekła do lasu. Dymiący czołg sam wjechał do lasu. Natychmiast grupa bojowa odskoczyła do wioski, podczas gdy masa naszych czołgów przez rozwidlenie dróg do Mściszowa wjechała do wsi. W krótkim czasie Mściszów był w naszych rękach.
Za najwyższymi wzniesieniami południowego Mściszowa została zbudowana przez drugi batalion linia ubezpieczająca. Ale tutaj brakowało nam wsparcia artylerii. Jeden wóz Panzerkampfwagen 4 otrzymał rozkaz udania się do Gościszowa w celu ubezpieczania. Przy tym natknął się na dwa T-34 i jeden IS. Rozpoczął się ostrzał nad dachami domów. IS został uszkodzony przez trafienie w gąsienicę. Potoczył się bezwzględnie na łąkę i tam został. Wieża nie obracała się. Pierwsze 15 pocisków w wannę wystrzelone z Panzerkampfwagena 4 ześliznęło się z pancerza. Okazało się, że nasza armata czołgu czwórki kalibru 7,5 cm jest niewystarczająca.
Stojąc w tym miejscu nie wiemy, czy na pewno tak było, ale na podstawie dokumentów można domniemywać, że między innymi nad tymi polami, nad tym wzgórzem przelatywały samoloty dowodzone przez Rudla, przez kawalera najwyższego odznaczenia niemieckiego, człowieka, który u schyłku wojny stracił nogę, a mimo to latał. Zresztą był on jednym z pupilków Hitlera i jako człowiek, który kiedyś kształcił się w Lubaniu, ciągle to miasto chyba miał w pamięci. Podobnie jak i generał Remer, najmłodszy generał Wehrmachtu, 35-letni człowiek, który pomógł Hitlerowi wtedy, kiedy Stauffenberg usiłował w ramach operacji Walkiria pozbyć się brunatnego wodza, pomógł Hitlerowi pozostać przy władzy. Co ważne jest jeszcze w takich jak tutaj miejscach, że te okopy, które dzisiaj tutaj zarosły trawą, po których śladów właściwie trzeba poszukiwać z jakimś takim wytężonym wyostrzeniem patrzenia. Te okopy kryją ciągle jeszcze nie tylko łuski, nie tylko lufy MG-44 czy innych karabinów sowieckiej amunicji, ale kryją czasami szczątki ludzi, którzy tutaj walczyli. Tutaj idąc za ten las, tak, tu i co tam są okopy jakieś duże takie?
No. Są bardzo duże okopy.
Mhm.
Także był, mówię, albo przeciwpancerny ten działo jakiś, albo czołg, nie?
Mhm. A niech pan powie, i tam dużo łusek żeście znajdowali?
Bo tam właśnie kiedyś było bardzo dużo łusek. No.
A teraz już tych łusek?
Teraz już nie ma, to wszystko wyzbierali, wysprzedali.
Mhm.
No, jako chłopaki.
A w tych okopach pan bywał jako dziecko, czy nie?
To są takie duże okopy, po prostu tak jak staw, bardzo duże. To nie tam, że taki okop transzeje, nie?
Mhm, mhm.
Tylko duży okop na działo lub na czołg.
Mhm. Mhm.
Tu pod Gościszowem, Mściszowem właściwie kończyła się II wojna światowa. Ten ostatni zwrot zaczepny niemiecki nie mógł odwrócić losu wojny. Ale jedno było pewne, że te zmagania, które tutaj się toczyły, miały charakter pewnego bronienia idei. Z jednej strony była to ekspansja komunizmu, z drugiej strony była to obrona faszyzmu. Właściwie te dwie formacje ustrojowe nagle przeciwko sobie stanęły. Może nie nagle, ponieważ to był jeszcze rok 1941, kiedy doszło do konfrontacji ówczesnych, wcześniejszych sprzymierzeńców, którzy rozgromili wojska polskie, które zajęli naszą ojczyznę. Ale tu na polach pod Mściszowem, pod Gościszowem ścierały się już dwie zupełnie inne armie. Niemcy dysponowali tym sprzętem, który jako pojedyncze jednostki uzbrojenia były doskonale opracowane, były skuteczne, były chyba jedną z najlepszych broni w ogóle w tym owym czasie w Europie. Rosjanie mieli dużo sprzętu, mieli sprzęt, który dostawali od Stanów Zjednoczonych, ale mieli też doskonałe własne rodzaje uzbrojenia. I tak starły się tutaj na tych polach dwie potęgi militarne i też potęgi techniczne.
Sowiecki czołg średni T-34-85, masowo produkowany, kaliber działa 85 mm, masa 32 tony. 46-tonowy czołg ciężki IS-2, uzbrojony w armatę kalibru 122 mm. Średnie działo samobieżne SU-100, ważące ponad 31 ton, dysponujące armatą kalibru 100 mm. Najlepszy niemiecki czołg średni Panzerkampfwagen V Panther, ważący około 45 ton z działem kalibru 75 mm. Czołg ciężki Panzerkampfwagen 6 Tiger o masie ponad 57 ton i armacie kalibru 88 mm. Panzerkampfwagen 4, w zależności od wersji, masa do 24 ton, działo kalibru 75 mm. Działo pancerne Hetzer, zwane niszczycielem czołgów i zbudowane na podwoziu czeskiego tanka, posiadające działo 75 mm.
Kiedy niemieckie czołówki wkroczyły ponownie do Mściszowa, znalazły tam mnóstwo porzuconego sprzętu. Chodziło przede wszystkim o sprzęt transportowy. Były to samochody, które Rosjanie dostali od Stanów Zjednoczonych, dostali tych samochodów ogromnej ilości. Były to Studebakery. Te samochody zresztą służyły nie tylko jako pojazdy ciężarowe, ale na nich montowano katiusze, służyły również do montowania innych jakichś pomocniczych elementów, które miały wspierać armię wtedy, kiedy trzeba było budować transzeje, jakieś ziemianki, innego rodzaju umocnienia. Studebakery zresztą były również popularne w Wojsku Polskim, Ludowym Wojsku Polskim. Przez wiele lat były używane również po wojnie i ten typ samochodów zapisał się tak samo jak Willysy, jak innego rodzaju pojazdy bardzo znane na wiele, wiele lat jako dobre maszyny, które służyły dobrze wojskom alianckim.
Oto dalsze relacje majora von Lessowa. Piechota rozpoczęła gruntowne przeczesywanie Mściszowa. Wtedy znaleziono tu więcej cennych ciężarówek produkcji amerykańskiej. Mieszkańcy w wielkim pośpiechu opuścili miejscowość. W chłopskiej zagrodzie stał na wpół załadowany wóz z częściowo zaprzęgniętymi końmi. Uwolniliśmy konie. Rozpoznanie doniosło o wykryciu sowieckiego czołgu przy lesie na północ od Mściszowa. Późnym wieczorem od batalionu czołgów odłączono grenadierów. Równocześnie otrzymano rozkaz, aby przy wykorzystaniu ciemności atakować wzdłuż drogi Mściszów-Lubań.
To ostatnie pod Lubaniem zwycięstwo III Rzeszy, jak się czasami nazywa, było okupione okropnymi stratami. I trzeba powiedzieć tak, że w walkach tutaj pod Mściszowem, Gościszowem brały udział najbardziej elitarne jednostki. Między innymi nad polami ciągle unosił się duch pułkownika Rudla, który był jednym z najlepszych pilotów niemieckich. To był człowiek, który na Sztukasie, na słynnym Ju-87 Sztuka atakował w 1939 roku Polskę. I ten samolot wtedy był symbolem zła, symbolem zagłady, symbolem, który niósł uchodźcom polskim złowieszcze widmo śmierci. On tutaj na tych polach też walczył, jako że wcześniej w lubańskim gimnazjum uczył się. To był jeden z ludzi tutaj walczących, którego historia zapamiętała. Drugim człowiekiem walczącym w pobliżu Gościszowa był jeden z najmłodszych generałów, czy najmłodszy generał Wehrmachtu, Remer. Troszeczkę niesłusznie późniejsi historycy go kwalifikują jako żołnierza, który dowodził jednostką SS. Nie, jego Führer Begleitdivision była jednostką Wehrmachtu, przy czym on sam, jako wierny nazista, jako człowiek, który uniemożliwił pucz przeciwko Hitlerowi skierowany przez pułkownika Stauffenberga, tutaj na tych ziemiach również pod Gościszowem, pod Mściszowem dowodził swoimi wojskami.
Wieczorem 20 lutego 10. Pułk Pancerny z 8. Dywizji Pancernej wyruszył z pozycji w pobliżu Mściszowa przez Wolbromów do Radostawia Górnego.
Lutowe zmagania pod Mściszowem nie były jedyną formą walki na tych terenach. Wtedy, kiedy się wydawało, że już nie będzie powrotu jakichś takich krwawych zmagań, jeszcze 4-5 marca tutaj wróciły najbardziej ciężkie boje pomiędzy wojskami sowieckimi i Niemcami. I wtedy po raz kolejny przychodzący z pomocą spod Gościszowa generał Remer zaznaczył swoją obecność na tych terenach. Warto pamiętać też, że to, co tutaj się działo, zaowocowało tragedią nie tylko żołnierzy, nie tylko tych, którzy się bili na froncie, ale również ludności cywilnej. Gwałty, grabieże, mordowania niewinnych ludzi były na porządku dziennym. I to jest dramat tych ziem.
O dramatycznych dniach lutego i marca 1945 roku, a także wielu trudnych miesiącach powojennej egzystencji nie myślą dzisiaj zbyt często urodzeni po wojnie młodzi mieszkańcy Mściszowa. Tragiczne doświadczenie tych ziem wyziera jednak nie tylko z kart historycznych opracowań i wspomnień najstarszych ludzi. Szczególny jego zapis tworzą zarośnięte krzakami okopy, nieliczne jej ślady po pociskach na elewacjach wiekowych domostw oraz rozmyte deszczami leje wyrwane dawnymi wybuchami. A czas nieubłagalnie zabiera z grona żywych, naocznych świadków tamtych dni. Zaciera także materialne ślady, przenosząc wspomnienia o dziejących się tutaj wydarzeniach w otchłań przeszłości.